Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek. E, dzisiaj oglądam em, takie bieliznę termoaktywną, takie, <laughs> taką bieliznę termoaktywną na narty, jak widzicie męska do rozmiaru X L i dla mężczyzn też również przygotowano leginsy, takie właśnie ciepłe, e, z tej firmy Bekin, m, która ostatnio pojawiła się w Pepco. E, chciałam sprawdzić jeszcze cenę tych leginsów. E, bardzo fajny komplet, e, jeżeli lubicie taką bieliznę lub, e, macie jakieś wyjazdy, mm, gdzie potrzebna jest właśnie taka ciepła bielizna, to powiem Wam, że naprawdę fajna cena. I te spodnie chyba już Wam pokażę. Ciepłe, e, trzydzieści pięć złotych i od M do X L taki przedział rozmiarowy. I tutaj do kompletu mamy również i skarpetki mm, męskie, one kosztują dwadzieścia złotych. Bardzo, y, takie przyjemne, cieplutkie. E, tutaj, kochani, y, o, koszulka. <laughs> Tak z daleka, wiecie co, bo tam panie przy kasie, e, stały, nie chciałam, fajna koszulka męska. Mm, tutaj już stand z nowościami świątecznymi, bardzo fajna, e, do serwowania taka, mm, taca za trzydzieści złotych, również fajna deska. Część rzeczy, kochani, to się powtarza z zeszłego roku. E, ta deska dwadzieścia złotych. E, no wiadomo, częściowo coś tam dojdzie, zawsze nowego, ale widzę, że dużo rzeczy też jest powyciąganych. Tutaj fajna opakowanie na ciasto za dwadzieścia złotych do przewożenia. E, tutaj również pudełka, on jest taki cięższy to pudełko, więc to jest set, em, trzech pudełek za siedemnaście złotych. Takie pudełka do przechowywania, na przykład na świąteczne ciasteczka, i jest jeszcze takie właśnie w kolorze, e, czerwonym. E, mamy tutaj również pudełko, e, z tak ładnie, e, ładnym obrazkiem, z ładną kokardą za piętnaście złotych. Bardzo fajna właśnie jakieś ciasteczka, e, korzenne. E, tutaj jest, e, zestaw, tylko właśnie to jest tak, cena piętnaście złotych, ale w sumie nie wiem, do czego to jest, powiem Wam. E, tam to były komplety do wina, a to to nie wiem, tu jest, e, do pieczenia za piętnaście złotych. Mm, taka forma i tutaj jest większa za dwadzieścia złotych, czyli wiadomo, do świątecznych wypieków i nie tylko. E, pojawiły się również zestawy takich foremek, mm, do pieczenia ciasteczek za pięć złotych, tu mamy za dwanaście, tutaj takie słomki, e, świąteczne za pięć złotych. To są akurat plastikowe, tutaj mamy metalowe, mm, one osiem złotych.
Tutaj jest do robienia pierogów, pomocnik za osiem złotych i tutaj również za pięć złotych dwa w zestawie, jedno większe, drugie mniejsze i tutaj oczywiście foremki jeszcze do wykrawania ciasteczek za dziesięć złotych. Również mamy wałek i również pojawiły się stolnice po dwadzieścia złotych. No także już, kochani, pomału wkraczamy w czas świąteczny. I tutaj jeszcze, wiecie co, właśnie sobie stanęłam i różne wzory są tych foremek, czyli jest choinka i gwiazdki, i jest nawet ciastek, także naprawdę to, co chcemy, tutaj właśnie te jakieś jelonki, także mamy ogromny już wybór. No i kochani, tutaj mamy bardzo fajny kubek już ze świątecznym napisem Merry Christmas, z, z taką przykrywką, z łyżeczką. On jest przezroczysty, jedynie łóżko ma takie ze srebrem, dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Kubek szklany, bardzo fajny, bardzo fajny jest to w ogóle pakowane też na prezent, można komuś kupić tutaj taki zestaw do serwowania, pięćdziesiąt złotych. Tam jeszcze właśnie są opisy, jeżeli chodzi o używanie w piekarniku i w mikrofali. Możecie te białe miseczki, natomiast drewna wiadomo nie. I świąteczne kubeczki się pojawiły w takich ozdobnych, ładnych opakowaniach. Także tak jak mówię, na prezent idealne. Zaraz sprawdzimy cenę takiego kubeczka. On kosztuje, kochani, dziesięć złotych. Przepiękny jest ten obrazeczek. I tutaj kolejny, myślę, że one wszystkie będą w tej cenie dziesięć złotych. Kolejny wzór różowy, no również dziesięć złotych. I u góry, jak widzicie, zestawy, kubki czerwone, takie świąteczne, dwadzieścia złotych tutaj za komplet, czyli też dziesięć złotych sztuka. Z napisem Christmas. Pościele świąteczne, metr sześćdziesiąt na dwa i do tego poduszka siedemdziesiąt złotych, takie fla-, ala flanelka i jeszcze mamy w drugim kolorze szarym. Tutaj kwietnik, metal łączony z drewnem za czterdzieści złotych. No, stołeczki i tutaj ten dyf-, taki dyfuzor i cena jego to jest osiemdziesiąt złotych.
Nowe również latarenki. Tutaj postaram się zobaczyć cenę, czterdzieści pięć złotych kosztuje, bardzo ładnie wygląda. No i oczywiście nie brakuje kocy i poduszek. A tutaj również wydaje mi się, że nowość, nie widziałam takiej poduchy, pięćdziesiąt złotych, w kolorze szarym, bardzo taka przyjemna w dotyku. Nowy dywanik, nowy kolor, może tak, dwadzieścia złotych, do łazienki, żeby było w stópki przyjemnie, jak wychodzimy. Kolejne, tutaj mamy koce. Zobaczcie, ile jest tych wzorów, metr trzydzieści na metr siedemdziesiąt i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Także mamy i zielone, i czerwone, i szare. Również tutaj doszły nowe poszewki na poduszki. Ta jest akurat szara z takimi jelonkami, czterdzieści na czterdzieści rozmiar za piętnaście złotych. I tutaj zobaczcie, jaki jest duży wybór tych poszewek. No i słuchajcie, jestem w raju, czyli trafiłam, słuchajcie, na półkę z kubkami. I tutaj mamy taki kubeczek za dwadzieścia złotych w takim opakowaniu, tylko zauważcie, że on jest z przykrywką, więc jest droższy. Tutaj przepiękna filiżanka. Filiżanka kosztuje dwadzieścia złotych. Filiżanka ze spodkiem i one występują tutaj w różnych wzorach. Zobaczymy jeszcze tutaj, jaka jest cena. Tak, też dwadzieścia złotych. Biel z takim srebrem. Ta też jest bardzo fajna. Ta siedemnaście, także tańsza. No i tu kolejna biel również ze srebrem, takie fajne gwiazdki i ta kosztuje też siedemnaście, czyli całkiem dobra cena. Kubek kolejny za piętnaście złotych, taki niedźwiadek, misio. Tutaj kolejne już takie, takie jelonki z podstawką za dwadzieścia złotych. Kolejne kubeczki. Jest naprawdę tego ogrom teraz za osiem złotych, także ja jestem po prostu zachwycona. Mogłabym mieć je wszystkie. Tutaj różowy z przykrywką za dwadzieścia pięć złotych i elementami srebra, róż ze srebrem. Tutaj jeszcze sprawdzam, zobaczcie, taki kubek, można komplety robić, tak jak filiżanka, osiem złotych. Także nie są wcale drogie te kubki świąteczne. Można sobie coś fajnego upolować. Ten akurat za dziesięć złotych, czerwony ze złotym i tutaj biały ze złotym w gwiazdki i ten kosztuje piętnaście złotych.
Kochani, ja będę się z Wami pomału żegnała. Bardzo Was proszę o subskrypcję, łapkę do góry, jeżeli filmik się podobał, o pozostawienie po sobie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam również na mój Instagram, podróżuję i filmuję, i również na moje inne filmy. Jak widzicie, dalej robię przegląd. Bardzo dużo kubków jest po sześć złotych, po osiem złotych. Także jeżeli nam się coś spodoba, to w dobrej cenie możemy zakupić. Naprawdę jest teraz ogrom wystawionych kubków za piętnaście złotych. Jest taki świąteczny srebrno-biały z choinką. Tutaj zobaczcie jeszcze inne wzory. Już tak nie chcę tam sięgać do góry, bo powiem Wam, że się boję, żebym czegoś nie, nie zrzuciła. Ale no zobaczcie, tutaj jeszcze taki zielony, ten dwanaście złotych. Ten, ten to już Wam pokazywałam, ale powiem Wam, jest tyle tych wzorów, że o, jeszcze jest taki nowy, zielony, tego nie widziałam, jest i biały, jest i czerwony w tym stylu. O, właśnie Wam tutaj pokazuję. I taki kubeczek w cenie dziesięć złotych. Kochani, buźka, żegnam się, do zobaczenia, pa pa.